High on the hill was a lonely goat herd. Lay, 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 ooh. He all about with the girl and goat herd. Lay, lay, low.
Prawie naprzeciwko zapory di Cancano w Dolinie Fraele, jakieś trzy i pół kilometra od granicy szwajcarskiej w linii prostej, znajduje się klasztor, schronisko ojców kapucynów. Tutaj od jakiegoś czasu my, kapucyni mieszkający w Foligno, przyjeżdżamy na nasze wakacje. Należymy do różnych prowincji: umbryjskiej, Abruzzo, Marche. Podczas wakacji dla nas oprócz modlitwy najważniejszy jest ruch, który pozwala nam na zregenerowanie sił fizycznych i odpoczynek umysłowy. Tak więc podczas takich wakacji mamy okazję na długie spacery, wycieczki piesze, rowerowe, czy skorzystanie z wód, które posiadają termy Bormio, albo też na zwykłe, w ciszy kontemplowanie dzieła stworzenia, albo na zabawę. W czasie takiego wypoczynku nie stronimy od kontaktów z ludźmi, wręcz przeciwnie. I tym razem towarzyszyła nam rodzina z Perugii: Gianluca, Rita, Lorenzo, Esther, Elena i mała Aurora.
Esplorazione sette luglio,
Wędrówka z siódmego lipca roku dwa tysiące dziesiątego.
sette luglio. I nostri esploratori, Eleonora,
Nasi uczestnicy wędrówki to Elena, nasz drogi Lorenzo,
Elena, il nostro carissimo Lorenzo da San Lorenzo, poi abbiamo un Cescio eh, e tutto il bel paesaggio.
potem Czesław i cały ten krajobraz, który tu widzimy,
Ci accingeremo ad affrontare la montagna dalla parte est, ah, e Francesco dalla parte est,
i ja, Franciszek. Skierujemy się na wschód, by potem przejść szlakiem wystarczająco łatwym i wrócić do domu na pierwszą trzydzieści, czyli godzinę obiadową, i zjemy to, co będzie.
per poi fare un percorso molto semplice e ritornare a casa verso l'una e mezza, che è l'ora di pranzo, e mangeremo quello che ci sta. Tanti saluti, un caloroso abbraccio, un bacio a tutti, tante cose, ciao.
Serdecznie pozdrawiamy, gorąco ściskamy. Buziak dla wszystkich. Wszystkiego najlepszego i cześć. Panorama jest wspaniała. Przykro nam, że nie ma tu wszystkich tych, co zostali w domu, ale serdecznie ich pozdrawiamy. Okazało się, że w tej wędrówce nie jesteśmy sami.
Fort góry Le Scale podczas Wielkiej Wojny był nazywany schronisko szczytu góry delle Scale. Powstał w tysiąc dziewięćset jedenastym do tysiąc dziewięćset dwunastym, wyposażony i uzbrojony już w roku tysiąc dziewięćset czternastym, zanim rozpoczęła się wojna włoska, która wybuchła w maju tysiąc dziewięćset piętnastym roku. Był uważany za bardzo ważny strategicznie przez pozycję góry, przede wszystkim by odeprzeć ewentualne inwazje austriacko-węgierskie z Doliny Braulio. To jest szczyt Croce góry Le Scale, dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt siedem metrów. Zdobędą go brat Franciszek, Lorenzo i Elena. Ja natomiast wybrałem sam szczyt góry Le Scale, który jest wyższy o dwadzieścia cztery metry. To już widok ze szczytu góry Le Scale. Pierwszy raz w moim życiu widziałem świstaka. Brat Franciszek zaraz przedstawi całą ekipę uczestniczącą. Ta wędrówka miała być czymś relaksującym i miała przebiegać takim szlakiem. Ale niestety wszystko się zmieniło w trakcie. Czwartek, ósmego lipca dwa tysiące dziesiątego roku, nowa wędrówka i nowi uczestnicy. Oto nasz drogi brat Giannicola, który będzie metodykiem wędrówki, potem droga Ester i nasz wierny Lorenzo. Oklaski dla wędrowców. Jest jeszcze Czesiu i będziemy mieli do pokonania gdzieś około trzynaście kilometrów. Miłej zabawy.
No, sarà che...
Ma sono interviste, mica.
I capelli neri?
Dai, tu dico.
Dico io? Siamo per niente stanchi.
Wcale nie czujemy zmęczenia, na pewno wszystko pokonamy. Pogoda dopisuje, nie ma zagrożenia deszczowego. Dzięki Bogu. Ciągle do przodu, pozostajemy w dynamice wypośrodkowanej, właśnie aby dotrzeć wspólnie razem. Dlatego, że nieważna jest droga, lecz by być razem. To nas wyróżnia od tak zwanej masy, więc do przodu.
Gianni, dici qualcosa, dai.
Gianni, podoba ci się ta wędrówka? Bardzo. Nie za ciężka? Nie, bardzo przyjemna.
C'era anche il fratello cinghiale.
Widzieliśmy nawet dzika.
Sì.
Meno male che non
Całe szczęście, że nie miał małych, bo by nas rozszarpał wszystkich. Na żywca, na żywca. Stało się jednak, że grupa się podzieliła i niektórzy dotarli aż do Bormio. Wiele wędrówek odbyłem jedynie w towarzystwie Stwórcy i natury przez niego stworzonej. Szczególne wrażenie robią górskie strumyki z lodowatą wodą, kiedy pali słońce. Jednego dnia, jak to w górach, nagle zmieniła się pogoda i było gradobicie.
Góra Solena, dwa tysiące dziewięćset dziewiętnaście metrów. Dwa razy próbowałem ją zdobyć i już byłem blisko, ale niestety nie udało się. Może następnym razem.